Ojeju, gdzie ja jestem? Cześć, witajcie, z tej strony AdrianNils, a to jest kolejny odcinek na moim kanale z gry Human Fall Flat, gdzie jestem takim dziabongiem, tym razem jestem Hugiem Wugiem w Human Fall Flat, więc zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem oraz jeszcze, znaczy no, lajka pod tym filmem, będę wam za to wdzięczny oraz też streamuję na Twitchu, stream w każdą sobotę i niedzielę, więc polecam serdecznie, a my sobie przejdziemy ten poziom w grze Human Fall Flat. Ten poziomiks jest taki fajny. Tutaj mamy taki kloc, który sobie tutaj jeju, ojej, przeniesiemy. Tutaj, pyk, ładnie. Ej, spróbuj na niego wskoczyć. Jej, jestem na nim. Jestem Huggy Wuggy. Huggy Wuggy z Poppy Play, Poppy Playtime. O wow, klocek. Dobra, ojej, co się stało? Skaczemy. Ej, o, dobrze, o, dobrze dałem radę. Teraz weźmiemy to sobie. Dobra. Ojej. O, tak. Udało się. Ojej. Ale ten kloc był ciężki. I teraz co nas tutaj czeka dalej? Tym razem mamy tutaj taki knefel. Tutaj jeszcze taki drugi knefel. I tam musimy em, ten klocuch postawić tam, żeby przejść tam dalej tam, przez te drzwi. <clears throat> To w sumie bardzo fajny plan, żeby tam ustawić tamten kloc i tą grę przejść, ten poziom. Łopa! Ojeju, dobra. Uuu, prawie spadłem. Możemy też zrobić takie coś. I potem, o, patrzcie, ja pojadę, pojechałem windą. Ja mogę po prostu też tak wskoczyć. Ej, patrzcie, a co jeśli ja tak zrobię? Tak, tak. I wskoczę tu. Ojeju, prawie, uj, tutaj się to udało nam zrobić. Dobra, tutaj rękę. Teraz tu.
Da się! Ale nie będę oszukiwać w ten sposób tej gry. Tylko po prostu... Ojej, ała, jak mnie to bolało. Wskoczymy. I sobie po prostu naszą windę na dół wciągniemy. Znaczy teraz idzie ona do góry. Teraz ona pojedzie na dół. Dobra. I bierzemy to pyk tu. Dobrze. Oj. Dałem radę. O, teraz tu, tu. Dobrze. Jedziemy do góry. Wspaniale. Teraz ten klocuch. Oj, ale go ciężko tutaj wziąć. Dobra. Ło! Udało się. Wspaniale. Udało nam się otworzyć nasz sezam, przez który przeskoczymy dalej i mamy ostatnią rzecz do zrobienia. W każdym razie tutaj jest taki mini pociąg, tutaj jest taki knufel, który otwiera tamte wspaniałe drzwi, a tam jest knefel, żeby pojechać windą do góry, a tu jest knefel, żeby winda pojechała na dół. My przy tym naszym przypadku potrzebujemy, żeby tamta winda pojechała na dół. Więc w sumie... O, wow! Patrzcie, jestem tu. Jestem tu. I skaczę na dół. Uhu! No i znowu spadam tu, gdzie miałem być. Więc podnieś się, człowieku. I teraz wskoczymy. Ojeju, tu. Wspaniale. Wciągnijmy tą naszą wspaniałą windę na dół. Wspaniale. Winda pojechała na dół. Teraz weźmiemy ten klocek, tę skrzynię, w której będzie coś ukryte. Nice. <clears throat> I teraz przejedziemy się razem z tą skrzynką do góry. Tak powoli. No i super, dojechaliśmy. Teraz tylko weźmiemy to i sobie w dobry sposób y, przesuniemy tą windę. Zapomniałem o przesuwaniu windy, więc sobie ją teraz tutaj przesuńmy trochę. Ok. Myślę, że troszeczkę w tą stronę. I że teraz sobie jeszcze szybko zespeedrunujemy ze wciąganiem windy.
Dobrze, moi widzowie. Winda w naszym teraz przypadku dojechała i teraz musimy tylko dojechać do góry. Dojechaliśmy. Bierzemy kloc i biegniemy. Łopa! Udało się. Raz, tylko, ojej, dobra, udało się. Super, udało nam się tutaj wskoczyć. Teraz, kiedy to sobie tutaj postawimy, znowu przejedziemy się windą. Albo po prostu sobie tutaj przeskoczymy i wyjdziemy tam. Więc ja wolę pojechać luksusową windą, niż sobie skakać. Nie, że mi się nie chce, bo mi się po prostu nie chce tam skakać. Więc to jest mój problem. Łopa. Ech, dobrze. Mm. Udało się. Wspaniale. Teraz tylko musimy pójść tam. W sumie to źle powiedziałem, bo teraz tylko potrzebujemy windę na dół. Więc windę na dół. Wskoczamy. Oj! Oddawać mi tą windę! Winda ma być mi oddana. Okej, teraz jedziemy do góry windą. Tu, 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 tu. Dobrze, czas opuścić ten teren. Łopa!